Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale aktualnie Szanghaj ma ogromny problem. Jak zobaczycie sobie ilości chociażby czegoś takiego jak Sztokholm, no to powiecie sobie, okej, no dobra, rzeczywiście był tam parę lat wcześniej, nie najgorzej wygląda. Idąc dalej będziemy w stanie zaobserwować Antwerp, okej, no trochę więcej niż Sztokholmu, ale dalej nie tak źle. No i Paryż. Paryż w ilościach ogromnych, 431 tysięcy kapsułek kontendersów za 32 grosze, zaczynających się od 32 groszy, a na buy orderze jeszcze pewnie mniej, jak sobie w to wejdziemy i zjedziemy troszeczkę niżej, będziemy w stanie zaobserwować 31. Zobaczcie te potężne buy ordery, 102 685 na 0,3. Wow, po prostu. Dalej mieliśmy Kopenhagen, która była w ilościach no takich średnich, nie takich dużych, ale wiecie. No i Szanghaj. Szanghaj, który jest w ilościach małych. I teraz zaraz ktoś sobie zada pytanie, no to opłaca się inwestować w ten Szanghaj, skoro jest w ilościach małych? No to jest takie troszeczkę 50-50, bo z jednej strony rzeczywiście jest w małych ilościach, z drugiej strony napływ jego dopiero będzie najprawdopodobniej na przestrzeni najbliższych dni, ze względu na to, że 15 stycznia mogliśmy zaobserwować nic innego jak promocję. A co oznacza promocja? Promocja oznacza to, że mamy 7-dniowego bana albo nawet 8-dniowego bana, w zależności od tego, jak będziemy liczyć, więc 15 dodać 7 dodać 8 daje nam to właśnie mniej więcej 22, 23 styczeń, co oznacza, że na dniach coraz więcej tego powinno się pojawić. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, Szanghaj ma aktualnie najgorsze, najbrzydsze wlepki. Zresztą widzicie na załączonym ekranie, jak wyglądają pozostałe wlepki, porównując do Szanghaja. Niebo a ziemia, jeżeli chodzi o inne eventy, a Szanghaj, jak i w zasadzie Kopenhagen, posiadały dwa najgorsze możliwe scenariusze dotyczące wyglądu wlep, czyli tragiczne. Ja już pomijam, widzowie, że nikt praktycznie nie chce tych rzeczy. Jak wejdziemy sobie i zobaczymy statystyki podesłane na CSGO Market Forum, gdzie macie oczywiście link w opisie, to będziemy w stanie zaobserwować jedną rzecz. Jeżeli chodzi o otwieralność suwenirów, 7,5 miliona Sztokholm, 3 miliony 340 Antwerp, 3 miliony 350 Rio, 5 milionów 740 tysięcy Paryż, no i Kopenhagen 2 miliony 110 tysięcy, gdzie Szanghaj kilka dni temu, a w zasadzie do tygodnia, miał 520 tysięcy. Więc skoro mamy takie dane i informacje, to co Valve w zasadzie zrobi? No nie oszukując się, jeżeli wypuszczą kolejny major, to najprawdopodobniej osiągnie on jeszcze słabsze wyniki niż Szanghaj, jeżeli chodzi o sprzedaż, a nie o to chyba w tym wszystkim chodzi Valve, nie? Ja już pomijam oczywiście sam fakt, że ostatnie majory to ciągle było Ctrl-C, Ctrl-V i tylko i wyłącznie pogarszali to dosłownie. Jakbyście próbowali pobrać jakiś obraz z galerii, a w zasadzie z Google'a, no i końcowo by wam w słabszej jakości się pobierał. No ale dobra, i jeszcze jako ciekawostkę mogę dopowiedzieć, że nikt inny jak Krat z początku dostał dwutygodniowego bana na branie udziału w turniejach od Esla, ze względu na swój craft, który był no według administracji no dość niefajny. A co ciekawe, Krat stwierdził, że okej, przeprasza, przeprasza, przeprosił w poście na Twitterze, a później jak się okazało, się flexował tym craftem na swoim streamie, no i jak administracja SL to zobaczyła, to po prostu mu dała bana na miesiąc, bo wyszli z założenia, że nie, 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 tak z nami nie będziesz mógł sobie postępować. W sumie dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, bo według mnie dość śmieszna sytuacja i śmieszny sam fakt, że nie można grać z jakimiś nieodpowiednimi craftami, skoro są dozwolone w grze i jakby nie naruszają ich regulaminu, no trochę to dziwne jest dla mnie, no ale jak widać SL no, ma swoje jakby Regulaminy i inne rzeczy. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam do wsparcia kanału, gdzie dla przykładu macie 4 materiały codzienne i aż 8 dla wspierających. I tak jak najbardziej wybierając wyższy poziom macie dostęp do większej ilości materiałów slash analiz, więc serdecznie Wam to polecam i zapraszam do wsparcia oraz zapraszam na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 PSF kart. Miłego dnia Wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć. Tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami.